To umiem, moi kochani, to umiem. Tegoście mnie nauczyli jeszcze w Polsce. Tegoście mnie nauczyli jeszcze w Polsce.
Dwa lata temu ucichł nagle cały świat. Myśli do wiecznego miasta uleciały. Szept modlitw żarliwością zapłonął. Barka cicho płynęła po morzu łez. Raz jeszcze serce promienie wysłało. Zdarzył się cud. Słowo miłością się stało. I zstąpił duch i odnowił ziemię całą. Barkę morze życzliwości kołysało. A kiedy serce świata umarło, z żalu cała ziemia zastygła. Pociemniała w godzinie śmierci. Jego ukochana barka tonęła. Serca słowem życia wskrzeszone w jedno gorące serce złączyły się i zapłonęły płomieni milionem. Barka wypłynęła na głębie znów. A kiedy świat cały składał hołd ostatni, on z niebios szukał słów w Ewangelii. Jeszcze raz przypomnieć nam chciał, że tylko z miłością dopłyniemy tam.